Witam! Dzisiaj zrobimy takie pudełko klonu i z orzecha, z takimi ładnymi, kolorowymi guziczkami z tyłu i z łączeniami na jaskółczy ogon. Chyba jest taka pora na jaskółczy ogon, bo Jarek Ostaszewski zrobił ostatnio dwie filmiki na ten temat, więc nie wiem, pogoda może. W każdym razie zapraszam. Pierwszy etap jest, żeby tworzyć taką deskę. To jest klon, orzech, klon. Pokroiłem dwa paski klonu i jeden pasek z orzecha. Wystrugałem wszystko do odpowiedniej grubości i szerokości. Skleiłem i po wyschnięciu jeszcze raz wystrugałem deskę do odpowiedniej grubości. To było 13 mm. Potem pokroiłem deskę do odpowiedniej szerokości. Trzeba tylko uważać, żeby była symetryczna. To znaczy, że paski klonu miały tą samą szerokość. Wystrugałem jedną stronę, żeby to skorygować. Wyciąłem potem 3 mm wręgi na całą długość deski, żeby później front i dno się zmieściły. Potem pokroiłem deskę w czterech kawałkach, używając taśma malarska, żeby uniknąć wyszczerbienia. Zrobiłem jeszcze wręgi na moich bokach. To jest dość szybkie, bo z jednym ustawieniem piły można zrobić 4 cięcia. Zanim zacząłem robić ogony, odpowiednio przenumerowałem wszystkie kawałki i łączenia, żeby później się nie pomylić. Zacząłem wszczepami na długich bokach i znacznikiem zaznaczyłem ich głębokość. Pokreśliłem to ołówkiem, żeby dobrze by było widać. Cały czas znacznikiem zaznaczyłem boki bocznych wczepów i kroczkiem zaznaczyłem boki środkowych wczepów. Mogłem było to zrobić z linijką, bo wszystko miałem już wyliczone na planie, ale tradycyjnie to się robi kroczkiem i działa, więc zrobiłem to kroczkiem. Z nożem dobrze zaznaczyłem, gdzie ciąć.
Podkreśliłem to ołówkiem i potem za pomocą magnetycznego prowadnika wykonałem pierwsze cięcia. Bardzo łatwo to się robi, bo dzięki magnesie, który jest na prowadnicy, piła się przytula do niego i zostaje gdzie trzeba. Należy tylko uwzględnić szerokość piły i ciąć trochę obok kreski, ale nic trudnego. Potem za pomocą znacznika i dłuta zrobiłem mały rówek, żeby dokładnie wyciąć gniazda pod bocznymi czopami. Pomiędzy wczepami używałem małą włosową piłę. Zostawiam trochę materiału, żeby to skończyć dłutem potem. Dobrze widać tu, że trochę pozostało. Dłuto sam się ustawi gdzie trzeba, bo łapie się w śladu znacznika. Ważne jest, żeby dłuto zaatakowało z obu stron deski do połowy jej grubości i to, żeby uniknąć wyszczerbienia. Na końcu można dać deskę do imadła i dokładnie wyczyścić wszystkie gniazda. Po wycięciu wczepów czas na czopy. Zaznaczyłem ołówkiem gdzie ciąć za pomocą już wykonanych wczepów. Lepiej to robić z ołówkiem niż z nożem, bo nóż za bardzo idzie wzdłuż włókien drewna. Jak wcześniej, znacznikiem oznaczymy grubość czopów i podkreślamy to ołówkiem. Cięcie się robi dokładnie jak wcześniej, tylko prowadnik się ustawia tak, żeby kąt był z przodu do tyłu, a nie z góry na dół. Trzeba też uważać, żeby wyciąć to, co trzeba, to znaczy gniazda pod wczepami, a nie czopów.
Zanim zacznie się sklejenie, można chronić wewnątrz pudełka taśmą malarską. Jeżeli macie wrażenie, że od razu po wycinaniu zacząłem sklejać, no nie, tak nie było. Sporo musiałem testować łącze i trochę to trwało, ale tego nie nagrałem. Dać dużo ścisków pozwala na to, żeby zamknąć wszystkie małe szczeliny związane z niedokładnością cięcia. I trochę było. Strugiem można wszystko wyrównać i usunąć ślady znacznika. Na końcu szlifowanie ze 150 i 220. Żeby robić dno pudełka, wyciąłem piłą taśmową 4 mm deseczkę orzecha, którą wyczyściłem strugiem. Cięcie na wymiar. Żeby robić dziurkę na guziczki, najpierw zaznaczyłem jej miejsce znacznikiem, wyciąłem na grubo wiertarką i wyrzynarką i dokładnie skończyłem dłutem. Jeszcze szlifowanie i już. Mieści się.
Przód pudełka zrobiłem z plexiglas. Nie wiem, jak powinno się ciąć. Spróbowałem to piłą tarczową, ale było bardzo brzydkie cięcie, więc drugie zrobiłem nożem. Trochę oleju, żeby ładnie wyglądało. I już. Koniec. Jeżeli się zastanawiacie, czy mogą służyć te kolorowe guziczki, to trzeba będzie poczekać, bo wszystko będzie wiadomo w następnym filmiku. Na razie.